Dzień dobry, jesteśmy w pobliżu stacji Kraków Zabłocie, która jest zmodernizowana i tutaj budowany jest wiadukt trzyprzęsłowy. Na razie jest jedno przęsło <clears throat> i będzie nakładany drugie, środkowe. I zobaczymy jeszcze to z drugiej strony, także żeby było widać dokładnie, jak to wygląda, jak przebiega. O. Tu mamy wysięgnik i tu druga strona. I tutaj będzie drugie przęsło. Tutaj widzimy tą klamrę.
Nie no, poważnie?
Tutaj mamy podpory, podstawa pod filary tego mostu. I jeszcze widok z drugiej strony będzie. No i tutaj widzimy most na Wiśle. To jest ten pierwszy. I tu widzimy już rusztowania pod następne przęsło, które tutaj przesuną.
I po prawej stacja Kraków Zabłocie. I teraz jestem po drugiej stronie tego mostu, po drugiej stronie Wisły. I tu właśnie widać przygotowania całą parą do... Tutaj jakieś ramy są przywiezione. Tam z kolei jest zabetonowany już ten filar jeden i drugi. Także będzie się działo tutaj. Tu widok na wprost. Ciężki sprzęt i budowanie podpór, więc tutaj jeszcze będzie ho, ho, ho pracy. I tu stacja Kraków Zabłocie. I tutaj mamy most. I kościół mariacki widać, mogę przybliżyć. O. Kościół mariacki. Już. I tutaj mamy właśnie widok stacji Kraków Zabłocie. Tam byśmy byli przy tym wysięgniku. Jesteśmy na peronie numer dwa. I cóż, nie, zabrakło napisów. Że naprawdę ludziom to się nudzi. Niszczyć to nie jest problem, tylko zapłacić na wyczyszczenie tego. A tu widzimy końcówkę stacji Kraków Zabłocie i co jest za nią. Dwie estakady prowadzące na Kraków Podgórze. Jedną widzę tutaj rozebrali. I tylko z jednej strony można tu wjechać, czyli z tej lewej. A i widzimy podkłady pod stację trafo i to jeszcze kawałek drogi, żeby to wszystko ruszyło, no ale zobaczymy. I wyjeżdżają koleje małopolskie Kraków-Tarnów.
E N sześćdziesiąt cztery zero zero cztery. Dodajmy, że prędkość na tym moście nad Wisłą ma mieć sto kilometrów na godzinę. No po zbudowaniu już wszystkiego. A teraz no to jadą na pewno z mniejszą prędkością, bo tam się buduje. Dzisiaj nie pracują, więc można jechać szybciej, ale w dni robocze na pewno tam wolniej jadą, bo, bo jest tak, a nie inaczej. Tutaj jesteśmy po tej drugiej stronie, od strony ulicy Halickiej. Tutaj jest wyjazd tutaj na taka droga utworzona na plac budowy. Właśnie widzimy tu w przybliżeniu. No tu jeszcze sporo pracy jest. Ale jak widzimy, sprzętu ani ludzi nie widać, bo wiadomo jaki dzień, niedziela, więc nikt nie będzie pracował. Kraków, ulica Miodowa i tu jest wiadukt. I tu z drugiej strony widzimy estakadę. Estakada od Miodowej do Kopernika. I tu jest estakada przy hali targowej. Tu będzie Kraków Grzegórzki stacja. Nad tym właśnie to jest.
Most z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego i tam dalej mamy estakadę do Kopernika. Tu estakada od strony ulicy Blich. Estakada przy ulicy Blich, która ciągnie się aż do Kopernika. I wiadukt przy ulicy Kopernika. Zupełnie inne przęsło to było, teraz jest wylane, betonowe. I tutaj mamy dojazd do stacji Kraków Główny.